W dzisiejszym programie chciałem Państwu rekomendować stronę Nowe Horyzonty Edukacji Filmowej. W szczególności ten fragment strony, która dotyczy nowych mediów w nowoczesnej szkole. Link prowadzi nas przede wszystkim do krótkiego wprowadzenia, w którym mamy szansę zapoznać się, w jaki sposób nauczyciele powinni korzystać z materiałów. Dostępna jest również krótka i zwięzła prezentacja tego, jak powinno wyglądać zastosowanie nowych mediów w nowoczesnej szkole. Jest to temat o tyle ciekawy, że jak do tej pory nauczyciele w znacznej mierze nie wykorzystują pełnej możliwości tego, co dają nowe media i ich wykorzystanie w procesie dydaktycznym. Sama prezentacja zawiera taki krótki przegląd tego wszystkiego, co y, możemy robić przy wykorzystaniu nowych y, mediów, w szczególności tych wszystkich możliwości, które dają nowoczesne narzędzia do edycji dźwięku i audio, a także wideo. Cały świat nowych mediów to nie tylko internet, komórki, ale przede wszystkim te wszystkie zasoby, które dają możliwość korzystania z multimediów. Jak na te zmiany reaguje nasza szkoła?
Nowe media to jest w ogóle kłopotliwy termin, bo z jednej strony tak naprawdę jak mówimy o nowych mediach, to e, mamy najczęściej pewnie dzisiaj na myśli usieciowione media cyfrowe, tak? Czyli takie media, które z jednej strony są połączone z internetem albo z innymi sieciami komunikacyjnymi, które jakby sprawiają, że cyrkulacja treści jest bardzo łatwa. Z drugiej strony ten zapis cyfrowy sprawia, że to są media, którymi łatwo jest manipulować, które można kopiować.
I to jest, myślę, też ciekawy taki moment w historii, że państwa uczniowie są tak, tak w praktyce pierwszym pokoleniem Polaków, które wchodzi w swoją dorosłość, nie pamiętając czasów sprzed internetu.
To jest, myślę, w ogóle jakby oś problemów związanych z nowymi mediami.
Trudno się nie zgodzić. Szkoła ma tutaj do odegrania rolę ogromną. Przede wszystkim wprowadzamy nowy rodzaj kultury. Po drugie, w dalszym ciągu musimy przekazać i nauczyć tych samych treści, których uczyliśmy kiedyś, ale teraz musimy dokonać tego w zupełnie inny sposób. Musimy uczniów przygotować do pracy zespołowej, także nauczyć ich pewnej mądrości medialnej i inteligencji, jeżeli chodzi o wykorzystanie zasobów internetowych. Niestety, bardzo wiele pozostaje do życzenia w tej kwestii. Mało tego, że częściowo uczymy naszych uczniów tylko korzystać z wielu zasobów, ale nie uczymy ich wykorzystywać ich w sposób kreatywny.
Nastolatkowie nie potrafią za ani zamieszczać, ani komentować w sposób cywilizowany prac innych i osiągnięć innych w internecie. Pomimo intensywnych działań różnych, na różnych kierunkach dotyczących rozwoju umiejętności pedagogicznych w tym kwestii, w dalszym ciągu wiele umiejętności pozostaje poza zasięgiem nauczycieli. A przecież można stworzyć własny film, podłożyć napisy pod film już istniejący, podłożyć własne audio pod taki materiał. Możemy tworzyć własne treści i to nie tylko na lekcjach języka angielskiego w postaci dialogów czy niemieckiego, ale również w przetworzeniu filmów, które umożliwią przekazywanie innych treści. Istnieje możliwość tworzenia gier komputerowych, wykorzystania tych materiałów stworzonych w grach do procesu dydaktycznego. Więc trzeba, musimy nauczyć się i wykorzystywać te nowoczesne media w pracy nauczyciela.